Za nami część pierwsza i część druga zmian do instrukcji I R jeden. Jeżeli ktoś chciałby sobie przypomnieć tą część pierwszą i część drugą, spokojnie, linki są w opisie, a tymczasem zapraszam na część trzecią. I tutaj kontynuujemy paragraf sześćdziesiąty, który mówi o ostrzeżeniach, ale zabierzemy się za ustęp dziewiętnasty punkt pierwszy, który mówi, że dyżurny ruchu, u którego zaistniały okoliczności wymagające wydania jednorazowego ostrzeżenia, powinien zawiadomić o ostrzeżeniu dyżurnego ruchu stacji wyznaczonej lub stacji ostatniego postoju pociągu albo dyżurnego ruchu stacji sąsiedniej z odnotowaniem w dzienniku telefonicznym, czyli tym R sto trzydzieści osiem, ale jeżeli posterunek ruchu jest wyposażony w system Servo Servo dwa, należy dokonać zawiadomienia o wprowadzeniu ostrzeżenia w sposób przewidziany i znowu odwołanie jest do instrukcji użytkownika. <clears throat> Idziemy dalej, znów zatrzymujemy się, paragraf sześćdziesiąty, ustęp dwudziesty drugi, a mianowicie jeżeli nie podano terminu, do którego obowiązuje ostrzeżenie, jest ono logiczne, ważne do odwołania. Ostrzeżenie odwołuje się w trybie przewidzianym dla zawiadomienia o wprowadzeniu ostrzeżenia bez oddzielnego potwierdzenia otrzymania odwołania według wzoru. No i właśnie zaraz wzór będzie. Zachowaniem teraz będzie potwierdzenia otrzymania odwołania. Potwierdzenia otrzymania odwołania. Było tak, że jak ja pracowałem, to że każde odwołanie trzeba było potwierdzić. Później odwołania nie trzeba było potwierdzać. A teraz z zachowaniem potwierdzenia otrzymania odwołania według wzoru. I tutaj mają Państwo wzory po staremu i po nowemu. I odwołanie ostrzeżenia w przypadku posterunku ruchu wyposażonego w Servo Servo dwa dokonuje się zgodnie z instrukcją użytkownika Servo Servo dwa. Także mówię, e, ostrzeżenia ogólnie, ale wszelkiego typu szczegóły są zawarte właśnie w instrukcji użytkownika tych systemów Servo oraz Servo dwa. Ustęp dwudziesty czwarty mówi nam o tym, że jeżeli zawiadomienie o konieczności ostrzeżenia drużyn pociągowych otrzyma dyżurny ruchu posterunku odgałęźnego, i tutaj uwaga, odstępowego lub niewyposażonego w Servo dwa, też taka jest możliwość, nie wszystkie tutaj posterunki będą wyposażone w Servo dwa, obowiązany jest on wydawać drużynom pociągowym ostrzeżenia do czasu albo zawiadomienia o ostrzeżeniu dyżurnego ruchu najbliższej stacji i otrzymania od niego potwierdzenia za odebrania ostrzeżenia lub otrzymania informacji, który pociąg pierwszy zostanie w-, zawiadomiony o ostrzeżeniu oraz przejazdu wszystkich pociągów, które odjechały z najbliższej stacji bez ostrzeżenia.
Ustęp dwudziesty piąty. W przypadku, gdy pociąg ma rozpocząć jazdę na stacji, na której nie jest ona wyposażona w serwo dwa, dyżurny ruchu tej stacji powinien zażądać od dyżurnego ruchu właściwej stacji wyznaczonej w regulaminie technicznym podania mu ostrzeżeń obowiązujących na odcinku pomiędzy stacją początku biegu tego pociągu a najbliższą stacją, na której istnieje, będzie istniała możliwość doręczenia wydruku ostrzeżeń dla tego pociągu. Dla tras objazdowych, i tu jest nowy tutaj paragraf, ten szesnasty, nie pamiętam co to jest za paragraf, ostrzeżenia i trasy wzorcowe, paragraf pięćdziesiąty ósmy, czyli właśnie rozkazy pisemne, należy wydawać na dalszą trasę biegu pociągu, a gdy to jest niemożliwe, do sąsiedniej stacji. Teraz mi się przypomniało, że sekundkę spojrzę, paragraf szesnasty to było bodajże chyba przygotowanie pociągu do jazdy. Sprawdzę, żeby nie było tutaj y, jakichś pomówień. Tak, nie, przepraszam, znajomość linii kolejowych przez drużynę pociągową. No niestety wszystkich paragrafów człowiek jeszcze nie zna. Ok. Ok, ustęp dwudziesty szósty. Tutaj z racji tego, że e, zmienią, zmieniły się te załączniki, e, to też będzie uwzględnione. Dyżurni, dyżurni ruchu, którzy otrzymali zażądanie, żądanie, zarządzenie lub zawiadomienie o ostrzeżeniu, powinni niezwłocznie wpisać się do właściwej książki ostrzeżeń doraźnych zgodnie z załącznikiem trzecim lub elektronicznej książki ostrzeżeń, bo takowa jest. Jednorazowe ostrzeżenie, logiczne jest to, nie wpisuje się do książki ostrzeżeń. Ustęp trzydziesty. Każde ostrzeżenie należy oddzielić od następnego poziomą kreską. No właśnie, dodali, że przed tym w przypadku, gdzie książka ostrzeżeń doraźnych, czyli R sto osiemdziesiąt dziewięć, prowadzona jest w formie papierowej, bo tak, takie książki jeszcze są, każde ostrzeżenie należy oddzielić od następnego poziomą kreską. Po odwołaniu ostrzeżenia we wszystkich książkach ostrzeżeń, w których wpisane było to ostrzeżenie, należy wypełnić rubryki dotyczące odwołania, a rubryki dotyczące wprowadzenia przekreślić. Teraz uwaga, to czego nigdy nie lubiłem. Pierwszego dnia każdego miesiąca należy wszystkie obowiązujące ostrzeżenia przenieść, przepisać z poprzedniego miesiąca. Należy przy tym poprzednie zapisy w rubrykach dotyczących prze-, wprowadzenia przekreślić, a w rubrykach dotyczących odwołania zanotować przeniesiono pod pozycją taką i taką. Zawsze patrzyłem, słuchajcie, kiedy mia-, y, czy nie mam przypadkiem ostatniej służby w sensie w danym miesiącu, czyli nocki z ostatniego na pierwszego danego miesiąca, bo wtedy obowiązkiem tego dyżurnego ruchu jest przepisać wszystkie ostrzeżenia, e, które są na tej stacji. Jeżeli nie prowadzi on tej książki ostrzeżeń doraźnej w formie elektronicznej, ja w Gniewkowie prowadziłem to w formie papierowej, czyli miałem książkę ostrzeżeń doraźnych, ale w Jabłonowie Pomorskim miałem już serwo, więc tam prowadziłem tylko książkę elektroniczną, tak zwane serwo, także o tyle plus to był.
Ustęp trzydziesty pierwszy, a mianowicie tutaj mamy, jeżeli w książce ostrzeżeń doraźnych R sto osiemdziesiąt dziewięć i tak dalej odwołano ostrzeżenie, to jeszcze możemy dalej przeczytać i tak dalej, to sobie możecie mnie zatrzymać, jedziemy dalej. Ustęp trzydziesty drugi, no właśnie, do znowu do ksi-, każdej książki ostrzeżeń dodali doraźnej, tak, ze stacyjnego kompletu i tak dalej. Ustęp trzydziesty trzeci. W regulaminie technicznym należy ustalić, na których posterunkach ile książek ostrzeżeń i w których kierunkach należy je prowadzić, o ile posterunek techniczny nie jest wyposażony w serwo dwa, bo jeżeli jest, sprawa chyba tutaj, myślę, logiczna. Ustęp trzydziesty czwarty, czyli nie schodzimy z tego paragrafu sześćdziesiątego, z tych ostrzeżeń, a mianowicie dyżurny ruchu przekazujący dyżur powinien przekazać następuj-, następcy wszystkie książki ostrzeżeń oraz wskazać mu pisemnie i ustnie te ostrzeżenia, na które nie wpłynęło wymagane potwierdzenie otrzymania ich, jak również te pociągi, które są w drodze, a ze stacji wyznaczonej odjechały przed pociągiem, od którego rozpoczęła ona wydawać ostrzeżenia. Tam oczywiście powinny być książki ostrzeżeń doraźnych. W przypadku, gdy posterunek techniczny wyposażony jest w serwo dwa, należy przekazać informacje o pociągach, które nie zostały powiadomione o nowych lub odwołanych ostrzeżeniach. Także tutaj trzeba to przekazywać. Ustęp trzydzieści sześć a. Uwaga, na posterunkach ruchu wyposażonych w urządzenia systemu elektronicznej rejestracji i wydawania ostrzeżeń doraźnych. Dodali serwo dwa, bo to wchodzi, tak? Zasady prowadzenia książki ostrzeżeń doraźnych określono w podręczniku użytkowania systemu. Musi być on zaakceptowany przez biu-, dyrektora Biura Eksploatacji i, infra- i Obsługi Pasażerskiej. Ok, teraz uwaga, przechodzimy w końcu, u, u, utykamy tutaj e, temu paragrafowi. Teraz sześćdziesiąty trzeci to są, uwaga, prędkości jazdy pociągów, a mianowicie największa dozwolona prędkość jazdy pociągu, której nie wolno przekroczyć, jest wskazana dla każdego pociągu w wewnętrznym rozkładzie jazdy. Prędkość ta powinna być zmniejszona w przypadkach lub miejscach wskazanych w niniejszej instrukcji, wykazie ostrzeżeń stałych, rozkazie pisemnym lub zarządzeniu przewozu przesyłki nadzwyczajnej, bo też uwaga, jeżeli jest przesyłka nadzwyczajna, ona nie może jechać bez specjalnego zarządzenia przewozu przesyłki nadzwyczajnej. Dyżurny ruchu ma do tego wgląd, bo tam ma specjalne warunki przewozu między innymi, gdzie musi patrzeć, czy wszędzie może dany pociąg na dany tor szlak wjechać i tak dalej. Oraz gdy maszynista uzna to za potrzebne.
Ok, dalej. Właśnie, paragraf sześćdziesiąty trzy, paragraf sześćdziesiąty trzeci, ustęp piąty, to jest ta tabela z tymi prędkościami, tam sobie zobaczcie, bo nie uwzględniałem wszystkiego. Teraz tak, ustęp drugi, ale uwaga, paragraf sześćdziesiąty czwarty, czyli postępowanie drużyny pociągowej w czasie jazdy pociągu. Teraz uwaga, ustęp drugi, punkt pierwszy, litera C E. Teraz uwaga, o czym mówi? O tym, że uwaga, jeżeli maszynista powinien zatrzymać pociąg, jeżeli, uwaga, pociąg został skierowany na tor lewy, a drużyna nie otrzymała wymaganego zezwolenia, to znaczy, jeżeli nie można podać sygnału i wskaźnika, o których mowa, gdy dyżurny ruchu posterunku zapobiegawczego wyprawiający pociąg na tor lewy i tak dalej, przekazał rozkaz pisemny, tak? Tak naprawdę to jest trochę powielenie, pamiętacie, do tego paragrafu pięćdziesiątego siódmego, czwar-, przepraszam, czwartego, tam gdzie było prowadzenie ruchu jednotorowego, dwukierunkowego przy zamknięciu jednego toru. Tak naprawdę tutaj powielenie, y, tego zapisu. Ok, paragraf sześćdziesiąty czwarty, ustęp trzeci. Drugi maszynista pojazdu trakcyjnego, obowią-, trakcyjnego obowiązany jest brać udział, no i tutaj mała literówka, poprawili ją w obserwacjach, o których mowa w ustępie pierwszym i drugim. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, względnie przejazdu przez stację, a poza tym także w innych przypadkach, o ile obowiązki obsługi pojazdu kolejowego. Zmienili to nietrakcyjnego, zresztą wywalili z poprzedniej, w poprzednim, w poprzednich zmianach do I R jeden definicję pojazdu trakcyjnego, tylko fajnie, pięknie, ale definicja pojazdu trakcyjnego pojawiała się wiele razy. Widzę, że teraz wywalili, zostawili pojazd kolejowy, bo każdy pojazd trakcyjny jest pojazdem kolejowym, ale nie każdy pojazd kolejowy jest pojazdem trakcyjnym. Pojazd trakcyjny, czyli pojazd posiadający własny napęd. Ok. Ustęp czwarty mówiący, że maszynista powinien dotrzymywać rozkładowego czas, czasy jazdy ustalone dla danego pociągu. Logiczne jest to. I w akapicie drugim maszyniście nie wolno przekraczać największej dozwolonej prędkości wskazanej w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów, maksymalnej prędkości eksploatacyjnej pojazdów kolejowych nie większej niż prędkość konstrukcyjna, czyli ta pojazdowa, wchodzącej w skład pociągu, prędkości wskazanej w wykazie ostrzeżeń, rozkazie pisemnym lub zarządzeniu przewozu przesyłki nadzwyczajnej. Ustęp piąty mówiący o tym, że jeżeli maszynista zauważy zagrożenie bezpieczeństwa ruchu, powinien podać sygnał alarm, kropka. Jeśli usłyszy lub dostrzeże sygnał alarm, powinien niezależnie od okoliczności albo zatrzymać obsługiwany pociąg, albo zmniejszyć jego prędkość jazdy tak, aby mógł go zatrzymać przed przeszkodą. No oczywiście, jeżeli mamy sygnał radio stop, no to z automatu tutaj się zatrzyma, jakby nie patrząc. Ok.
Ustęp drugi, ustęp, przepraszam, dwudziesty pierwszy punkt pierwszy litera C, mówiąca, uwaga, o tym, że kierownik pociągu powinien, tutaj uwaga, co powinien, ee, przepraszam, maszynista przekraczać, aha, że powinien zatrzymać pociąg, jeżeli maszynista przekracza dozwoloną prędkość jazdy, czyli uwaga, wywalili, że lub nie przestrzega obowiązujących ostrzeżeń. Czyli tutaj kierownik pociągu od tego zapisu formalnie nie wtrąca się w obowiązujące ostrzeżenia, tylko jedynie tutaj reaguje, zatrzymuje pociąg, reaguje, jeżeli maszynista przekracza dozwoloną prędkość. Dalej w punkcie drugim cały czas ma, kierownik pociągu powinien, no właśnie, już nie zawiadomić dyżurnego ruchu najbliższej stacji, jeżeli zauważy na obsługiwanym przejeździe kolejowo-drogowym lub przejściu otwarte rogatki i brak dróżnika przejazdowego. Tego zapisu już nie ma, punkt drugi został uchylony. A punkt czwarty, uwaga, powinien zawiadomić dyżurnego ruchu dostępnymi środkami łączności o nieplanowym zatrzymaniu pociągu na szlaku, przyczynie jego zatrzymania oraz innych okolicznościach mogących mieć wpływ na bezpieczeństwo ruchu kolejowego, jeżeli maszynista tego nie zrobi. O właśnie, tak tutaj ujęli, czyli wywalili tamto, a wsadzili jako ogólny punkt tutaj na końcu. sześćdziesiąty ósmy, uwaga, ustęp pierwszy, punkt drugi, paragraf sześćdziesiąty ósmy, sześćdziesiąty ósmy mówiący o jeździe w kabinie maszynisty, że dostęp, czyli możliwość jazdy w czynnej kabinie maszynisty mają osoby wskazane przez dyżurnego ruchu w wyjątkowych przypadkach uzasadnionych okolicznościami. Podstawą do przyjazdu wskazanej osoby w czynnej kabinie jest wydanie drużynie trakcyjnej rozkazu pisemnego. Ok, paragraf sześćdziesiąty dziewiąty, a mianowicie wchodzimy, uwaga, w rozdział dziesiąty, czyli postępowanie w razie zagrożenia bezpieczeństwa ruchu kolejowego i zdarzeń kolejowych i sześćdziesiąty dziewiąty paragraf mówiący o ogólnych zasadach. Ustęp czwarty mówi, że jeżeli dyżurny ruchu stwierdzi lub otrzyma powiadomienie albo nasunie mu się przypuszczenie o powstaniu potrzeby wzmożenia ostrożne, ostrożności lub zmniejszenia prędkości, powinien to zarządzić i drużynie pociąg-, y, drużyny pociągowe powiadomić o tym rozkazami pisemnymi. I to wszystko. Paragraf siedemdziesiąty szósty, czyli uszkodzenie wagonów pociągu, ustęp dziesiąty, że w razie zauważenia braku zderzaka przy wagonie w pociągu należy bezzwłocznie zawiadomić dyżurnego ruchu, który powinien najbliższy pociąg wyjeżdżający na zagrożony szlak zatrzymać i drużynę pociągową zawiadomić rozkazem pisemnym o, polecając, przepraszam, już nie o, tylko zapędziłem się, Polecaj rozkazie pisemnym za, po, polecając zmniejszenie prędkości jazdy do dwudziestu, zachowanie ostrożności, odszukanie zderzaka i usunięcie go z torowiska oraz zawiadomienie dyżurnego ruchu sąsiedniej stacji o wyniku poszukiwania zderzaka. W przypadku stwierdzenia przez drużynę pociągową, że zderzaka nie ma lub zderzak został usunięty, dyżurny ruchu dla następnych pociągów nie wprowadza tutaj żadnych ograniczeń. Dalej siedem siedem paragraf mówiący o brak sygnałów na pociągu lub niewłaściwe jego osygnalizowanie i podobna sytuacja, gdy pracownik obsługujący semafor nie stwierdził z całą pewnością lub nie upewnił się, że pociąg ma sygnał końca pociągu, należy y, uważać, że mogło nastąpić rozerwanie pociągu i wówczas nie wolno uczynić niczego, co umożliwiłoby wyprawienie innego pociągu na tor, po którym przejechał pociąg bez sygnału końca pociągu. Tory sąsiadujące z torem, po którym przejechał pociąg bez sygnału końca pociągu, należy uważać za zagrożone i przed wyprawieniem na nie pociągu należy drużynę pociągową zawiadomić rozkazem pisemnym o polecając zmniejszenie prędkości jazdy do dwudziestu i zachowanie ostrożności. Tak było, znaczy przepraszam, tak jest jeszcze, ale od czternastego grudnia nie będzie rozkazu pisemnego o, tylko sam rozkaz pisemny, tak? Ok, idziemy dalej. siedem osiem, paragraf mówiący o uszkodzenie sieci trakcyjnej. Ustęp czwarty mówiący, że drużyny pociągowe wyprawianych pociągów trakcją spalinową należy powiadamiać rozkazami pisemnymi w celu zachowania ostrożnej jazdy pociągów w miejscu obniżenia sieci trakcyjnej, kilometra jego znajdowania się i, okoliczno-, i konieczności obserwacji miejsca opuszczenia sieci, bo tam, gdzie jest trakcja spa-, trakcja elektryczna, to prawdopodobnie, jeżeli jest obniżona sieć, to nie wolno tutaj, jest tor zamknięty dla ruchu, e, trakcji elektrycznej, tylko trakcja spalinowa i parowa ewentualnie może tutaj jechać. Ale widać parowa wtedy nie, bo widzimy tutaj, że zapis jest dotyczący tylko trakcji spalinowej. osiem jeden, czyli wyposażenie pojazdów pomocniczych i obowiązki maszynisty lub prowadzącego pojazd kolejowy. Uwaga, o czym mówi? O tym mówi, że wyposażenie pojazdu pomocniczego. Dla przypomnienia, pojazd, e, którego budowa nie pozwala na włączenie go do składu pociągu. On musi kursować samodzielnie. I tutaj w tym przypadku, e, taki pojazd należy wyposażyć już nie w druki rozkazów, a będzie formularze rozkazów pisemnych. Tak to jest określone formalnie, że maszyniści będą posiadać i dyżurni ruchu nastawniczy formularze rozkazów pisemnych.
osiem dwa, czyli prowadzenie ruchu pojazdów pomocniczych, że maszynistę P S D w razie jazdy po torach kolejowych obowiązują wszystkie postanowienia odnoszące się do pojazdów pomocniczych. I dalej mamy w razie potrzeby pojazdu P S D, czyli pojazdu szynowo-drogowego do miejsca wypadku lub do miejsca robót, można pojazd ten wstawić na tor kolejowy posterunku zapowiadawczego lub na szlaku. Wstawienie pojazdu na szlaku może się odbyć po otrzymaniu zezwolenia, czyli rozkazu pisemnego doręczonego lub przekazanego za pomocą urządzeń od dyżurnego ruchu. Ok. osiem cztery paragraf mówiący o zawiadomieniu dróżników przejazdowych i o, o odjeździe pociągu i innych okolicznościach. I uwaga, ustęp dwudziesty czwarty mówiący o zasadach postępowania w czasie prowadzenia prac w strefie oddziaływania urządzeń S S P. I uwaga, punkt drugi mówiący, gdy, nie, gdy jest możliwość dezaktywacji urządzeń S S P, czyli wyłączenia czujników, osobno dla każdego z torów, dyżurny ruchu przed wyprawieniem pociągu roboczego, co robi? Po torze czynnym lub torach czynnych ruch pociągów prowadzi bez wprowadzania ograniczenia prędkości po uprzedzeniu drużyn pociągowych rozkazem pisemnym. I tu będzie rozkaz pisemny o konieczności dodatkowego podawania sygnału dźwiękowego, baczność i tak dalej. W rozkazie pisemnym, i tu zapomniałem dodać na czerwono, ale tego nie ma, w rozkazie pisemnym wydanym pociągowi roboczemu nakazuje ograniczenie prędkości pociągu roboczego do dziesięciu kilometrów na godzinę na całej szerokości przejazdu kolejowo-drogowego lub przejścia, a kierownikowi pociągu roboczemu lub innemu uprawnionemu pracownikowi kierowanie ruchem w czasie jazdy pociągu roboczego. To jest to, co mówiłem o, jeszcze w poprzednich zmianach. To była, pamiętam, zmiana od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli to była zmiana do instrukcji I R jeden oraz I R siedem, gdzie tutaj, jeżeli ma tutaj kierownik pociągu roboczego albo inny uprawniony pracownik kierowanie ruchem, wtedy dyszka, nie ma problemu, nie trzeba wtedy po tym torze czynnym wprowadzać ograniczenia prędkości do dwudziestu kilometrów na godzinę. Ok? Dalej ten sam ustęp. W przypadku konieczności dojazdu lokomotywy luzem w celu ściągnięcia uszkodzonego składu należy uprzedzić drużynę pociągową rozkazem pisemnym o konieczności ograniczenia prędkości jazdy do dwudziestu i dodatkowego podawania sygnału baczność zgodnie z treścią ustępu dziewiętnastego. <clears throat> Teraz uwaga. Skończyliśmy tutaj na tych podstawowych rzeczach, teraz dodatki. Uwaga, bo pojawił się dodatek czwarty do instrukcji I R jeden, czyli uwaga, nie było tego. Był dodatek pierwszy, drugi i trzeci, ale uwaga, nie mylić proszę dodatków do wewnętrznego rozkładu jazdy, czyli nie mylimy dodatku pierwszego do W R J i dodatku drugiego do W R J. Dodatek pierwszy to był warunki techniczno-ruchowe, dodatek drugi wykaz ostrzeżeń stałych, a to są dodatki do ro-, i, i instrukcji I R jeden, czyli tam mamy na przykład wzory telefonogramów, albo tam te zawiadomienie dróżników o dzwonkach i tak dalej, ale i pojawił się dodatek czwarty, czyli księga formularzy. W księdze formularzy jest opis każdej instrukcji zawartej w rozkazie pisemnym, co po kolei się wpisuje, jak się wypełnia i tak dalej, i tak dalej. Spokojnie na tej podstawie również zrobiłem prezentację. Po tym materiale zaczniemy sobie nowe rozkazy pisemne. Ok. I uwaga, załącznik numer trzy. Było tak, a jest tak. Tu jest mała, mały błąd, o którym zaraz wspomnę, ale uwaga, już nie ma tutaj e, przykładu rozkazu pisemnego O, tylko komputerowy wydruk rozkazu pisemnego systemu serwo. Ok, ale tu zaraz za chwilę, nie wiem, czy ktoś zauważy mały błąd, o którym za chwileczkę wspomnę. I uwaga, były załączniki trzy A, trzy B, cztery, cztery A, pięć A i tak dalej. Nie ma już tego, logiczne jest to, bo nie ma tutaj już rozkazu pisemnego. Co będzie? Będzie za to, uwaga, zmiana numeracji załączników, a mianowicie załączniki numer sześć, siedem, osiem e, będą jako cztery, pięć, sześć. Tak to można ująć. Ok. Teraz uwaga. I to by było, uwaga, szanowni Państwo, na koniec, ale czy będą zmiany zmian? A mianowicie, uwaga, czemu tak ująłem? Z tego względu, że no będą, bo już mówię czemu. A mianowicie, jakbyście sobie odpalili teraz tą najnowszą, tą od czternastego grudnia instrukcję I R jeden i wejdziecie w spis treści, to zauważcie jedno, że no po numerze, po numeracji strony dwieście sześćdziesiąt dwa jest ponownie dwieście pięćdziesiąt dwa, czyli wstawili załączniki, do, dodatek czwarty, ale nie uwzględnili tutaj zmiany numeracji pozostałych tutaj załączników. Także na pewno to, bo już nawet widzimy, że strona tutaj w tym w I R jeden jest na przykład, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt dwa, a na stronie pokazuje dwieście siedemdziesiąt, także tutaj jeżeli dwieście siedemdziesiąt przykładowo, więc na pewno tutaj będzie mała zmiana. Na dodatek uwaga, mamy ten rozkaz pisemny. No właśnie, mówimy o komputerowym wydruku rozkazu pisemnego systemu serwo. Zresztą cały załącznik pięćdziesiąty dziewiąty zmieniliśmy, że to jest komput-, już nie komputerowy ro-, wydruk rozkazu pisemnego O, tylko komputerowy wydruk z, z rozkazu pisemnego systemu serwo, więc to zostanie zmienione. I na pewno musi być zmienione, uwaga, to, a mianowicie zauważyłem, No właśnie, to jest załącznik bodajże e, numer trzy, czyli tam, gdzie są tutaj te wzory bodajże e, tych wszystkich e, przykłady zapisów dokumentacji, e, dziennik ruchu, dziennik telefoniczny i tak dalej. I tam zauważcie, i mamy tutaj jeszcze po staremu R trzysta sześć, R trzysta pięć i tak dalej, nie? Także tutaj musi być po nowemu identyfikator rozkazu pisemnego. Także na pewno to zostanie zmienione. Przepraszam, że trochę szybko gadałem w niektórych tematach, ale już od półtorej godziny cały czas nadaję. Pamiętajcie, YouTube ma taką funkcję, że możecie mnie tutaj, tutaj zminimalizować, to znaczy zmniejszyć prędkość odtwarzania. Wtedy wolniej będę mówił, ale dzisiaj mówię po całodniowym zajęciach z licencji maszynisty i jeszcze wybiła godzina północ, także żeby tutaj Wam na aktualnie wszystko przekazać. E, już gardło boli, ale spokojnie jeszcze daję radę, żeby się z Wami pożegnać, także uwaga, koniec tych zmian, dziękuję za uwagę. Tak jak mówię, są trzy części i do tego dochodzi również prezentacja. Wam tutaj teraz w opisie tą prezentację wrzucam, plus te dwie części z poprzednich tematów. Macie, korzystajcie śmiało. Oczywiście tą, tę prezentację tam poprawię, te małe druczki co są. Korzystajcie, to jest dla Was, pamiętajcie, yy, daję Wam możliwość tutaj pobrania, ale nie wolno modyfikować. Jak to wychodzi tutaj, to żeby nie było, że ktoś to zmieni i tak dalej. Także jak to wychodzi, tak jest w formie niezmienionej. Także uwaga, za parę dni dam nowy rozkaz pisemny i tutaj już będę, uwaga, najpierw powiem ogólnie o nowym rozkazie, a później powiem o zasadach wypełniania. Także spokojnie, też czeka nas intensywny czas, ale spokojnie, tak żeby tego czternastego grudnia, jak wybije godzina północ, żebyśmy wszystko na bieżąco wiedzieli. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie. Jakieś pytania, wątpliwości, śmiało pytać. Co będę wiedział, to odpowiem. Także jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.